Chciałem powiedzieć Skoda, jeżdżę Skodą. To jest Tesla numer trzy. Temperatura dwadzieścia trzy, temperaturę można sobie ustawić tutaj. dwadzieścia dwa stopnie jest teraz ustawiona. Co można ustawić tu jeszcze? Lusterka, prawe, lewe. Kierownica pokrętła, jak joysticki, czyli nowe pokolenie jak najbardziej ogarnie ten samochód. Zamykanie, open the przedni bonnet, czyli maska. Mhm. Podgrzewanie tylnej szyby, przedniej szyby. Nie ma, nie ma za dużo tych pokręteł tutaj. To jest ograniczone, te pokrętła tu są. To jest jedynie ten joystick, ten joystick i to jest koniec. Otwieranie drzwi, otwieranie drzwi przyciskiem tutaj. Trzeba się przejechać, zobaczyć, jakie jest to przyspieszenie. Jest, przyspieszenie jest mocne. Dane możecie sobie zobaczyć na internecie. Przyspieszenie nowej trójki. Przyjemny samochód. Zasięg, pan mi powiedział, około trzysta mil. Na ładowaniu to jestem w Birmingham, jest tutaj pełno chargerów, superchargerów, gdzie można w parę, w parę minut doładować. O, w parę minut, o jakie piękne słońce. W parę minut można doładować. Jest pełno tutaj samochodów na zewnątrz. Odpinamy się. Tutaj pan dał kartę taką Teslę. Zaraz zamkniemy te drzwi. Tu się otwiera. Szyba się uchyla. Tradycyjnie, jak w lepszych samochodach. Zamykamy. Szyba poszła do góry. Mamy. No i złożył się. Dostaliśmy biała Tesla. Chciałem wypożyczyć Teslę, żeby sobie pojeździć, natomiast tutaj nie ma problemu. W, w Birmingham, w Birmingham dają za darmo, jak tylko masz prawo jazdy. Dziękuję za, za oglądanie.